Model CPG1200 to manometr elektroniczny od firmy WIKA, który nie tylko skutecznie mierzy, ale również dokumentuje. Manometr posiada wbudowaną rejestrację pomiarów, dzięki czemu raportowanie danych staje się proste i przyjemne. Próby ciśnieniowe są bardzo ważne i obecnie mają kluczowe znaczenie w wielu branżach, zarówno ze względów bezpieczeństwa, jak i przepisów prawnych. Takie próby pozwalają wykryć nieszczelność, zanim dojdzie do awarii. W każdej nowo budowanej lub modernizowanej instalacji próba ciśnieniowa jest standardową procedurą odbiorczą. Tylko pozytywny wynik próby pozwala na dopuszczenie układu do eksploatacji. W utrzymaniu ruchu próby ciśnieniowe są cennym narzędziem prewencyjnym. Pomagają wychwycić wczesne oznaki zużycia lub korozji, zanim dojdzie do poważnej awarii. Profesjonalne urządzenia do ich przeprowadzania, takie jak CPG1200 od WIKA, są dziś bardziej potrzebne niż kiedykolwiek. Model CPG1200 można zamówić już z wbudowanym rejestratorem lub później uaktywnić tą opcję. Każdy przyrząd posiada własny kod do aktywacji rejestratora danych i można go wpisać w dowolnym momencie do urządzenia. Pozostaje on w pamięci nawet po restarcie lub resecie fabrycznym przyrządu. Po uruchomieniu rejestratora na wyświetlaczu wyświeci się symbol LOG. Na tym etapie możliwy jest wybór kilku parametrów w rejestracji w menu. Między innymi funkcja interwał określa czas między dwoma zapisami ciśnienia, funkcja czas trwania określa czas od początku do automatycznego zatrzymania procesu rejestracji danych. Jeżeli czas trwania jest ustawiony na OFF, proces rejestracji danych jest kontynuowany aż do wystąpienia jednego z następujących zdarzeń. Funkcja opóźnienie. Początek procesu rejestracji danych można przesunąć w krokach od 1 minuty aż do 24 godzin. Przy uruchomionym rejestratorze wyświetlany jest interwał rejestracji ustawiony przez użytkownika oraz ustawiony czas pracy rejestratora. Warto zauważyć, że zapisywane przez rejestrator dane to zawsze zamierzone wartości czujnika, a nie przefiltrowane wartości wyświetlacza. Jeżeli proces rejestracji został w sposób niekontrolowanie przerwany, np. przez rozładowanie baterii, wartości rejestratora nie zostaną utracone, ponieważ są one natychmiast zapisywane. Zapisane operacje rejestratora danych można pobrać przez łącze USB lub Bluetooth przy użyciu dedykowanego oprogramowania WIKA DCS. Plik rejestratora zawiera ustawienia rejestratora danych, zarejestrowane wartości ciśnienia w określonym interwale oraz zamierzone wartości temperatury. Dane rejestratora można pobrać jako plik CSV. Urządzenia takie jak manometr CPG1200 z rejestracją skutecznie wypierają z rynku starsze odpowiedniki, takie jak na przykład manometry samopiszące z rejestracją na papierowej rolce. Jeżeli masz pytania dotyczące doboru odpowiedniego modelu lub chcesz dowiedzieć się więcej o możliwościach manometru CPG1200, to zapraszamy do kontaktu.